Witam serdecznie. Zaraz po powrocie z wakacji postanowiłam udać się dziś do szperaczka, bo dziś jest wyprzedaż. I wybrałam parę rzeczy, które postanowiłam sobie przymierzyć. Jako że idzie jesień, więc kolory takie jesienne, rude, zielenie, beże, jakieś takie żółcie. No i tak to wygląda mniej więcej na wieszaczkach. Pierwszy był żółty płaszczyk, teraz mamy sukienkę w stokrotki ciemnozieloną. Płaszczyk flauszowy, taki lekko rozkloszowany z takim kołnierzykiem, bardzo lekki, bardzo przyjemny. To wszystko jest do przymiarki oczywiście. Spódniczka układanka w kolorze zieleni wojskowej. Tunika w kratkę z bawełny. No, bardzo fajne rękawy, ale ten dół tak trochę nie bardzo, ale zobaczymy. Biały sweterek, śnieżno-biały z marki Janina, którą bardzo lubię. Sukienka beżowa z takim wycięciem w trójkąt, akurat na lewej stronie. Sweterek niebieski. W różne motywy, różne rodzaje wełny z łódkowym wycięciem, dekoltem. Limonkowa sukienka. Pomarańczowa sukienka. Wzięłam ją ze względu na rękawy, bo mi się bardzo spodobały takie bufiaste. Ja lubię bufiaste rękawy. Mocno pomarańczowa narzutka, taka też trochę dziwna, ale mówię, przymierzę, zobaczymy co to jest. Oraz sweterek w takim kolorze rudościach i drugi sweterek z motylkami, z kołnierzykiem w kształcie trójkącika. Jeszcze sobie oglądałam różnego rodzaju obrusy, a jeszcze zapomniałam, że mam tu taką bluzeczkę z Primarka haftowaną. Też ją muszę przymierzyć. Taka w stylu ludowym. Naturalny materiał, bawełna. A tutaj mamy taki obrus Richelieu, ale się zastanawiam nad nim, bo właśnie zobaczyłam na nim takie plamki. A tutaj mamy taki malowany obrus syntetyczny, ale ładny wzór ma i też się nad nim zastanawiam, czy go wziąć, czy nie.
Wolałabym wyszywane naturalne niż syntetyczne, no ale wzór ma ładny, nie mogę powiedzieć. I urzekł mnie kocyk z bukli. Wymyśliłam sobie, że można by z niego zrobić narzutkę albo jakieś takie poncho. Nie wiem, mam takie jakieś przemyślenia, że może akurat by się dało coś z niego wykombinować. Przymierzyłam wszystko, moi drodzy. Jeszcze wzięłam sobie taką spódnicę poglądową, żeby mieć do czego przymierzać te moje ciuszki. I najbardziej mi się spodobał tylko ten sweterek. Reszta za mała, za duża, zbyt wyciągana, nieładnie się układała. Natomiast ten sweterek mi się bardzo podobał. No to spódnicą się zastanawiałam, ale stwierdziłam, że mam czarną spódnicę i czarną sukienkę, więc sobie odpuszczę. Natomiast sweterek sobie wezmę, bo jest taki ciekawy, taki unikatowy. Te różne rodzaje włóczki powodują, że wygląda bardzo fajnie. I ta bluzeczka też mi się bardzo spodobała. Będzie fajnie wyglądała, jak ją zepnę paseczkiem. Do spodni, do spódnicy, na lato, na strój kąpielowy. Troszkę mi się przez wakacje niestety przytyło i muszę coś schudnąć z mojego brzuszka. Za dużo <laughs> łakoci słodkiego. No cóż, no, a też wiek robi swoje niestety. Ja już też nie jestem nastolatką, więc gdzieś tam ten tłuszczyk mi się powoli odkłada. No ale bluzeczka jest bardzo, bardzo ciekawa, bardzo, bardzo fajna i postanowiłam sobie ją również zakupić. O. I tutaj mamy moje zakupy. Właśnie pokazuję sweterek. Wzięłam sobie worki na śmieci, bo mi się skończyły. Akurat są również w moim sklepie szperaczkowym. Bluzeczka z Primarka i buklowy sweterek.